Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku zaczęliśmy kontynuować wątek Ledecestrescire, jeżeli chodzi o aktywności poboczne. W dzisiejszym odcinku mam plan skończyć całe to hrabstwo i przeniesiemy się, no, do Jotunheimu uznałem, bo nie będę tutaj robić szczerze tego Lincolnshire jeszcze, bo uznałem, że tyle obszarów, ile ja mam na razie skończonych, czyli tutaj te wszystkie, jak widzicie, lokalizacje w prawym dolnym rogu, mam pokończone na 100%, a brakuje mi tylko Sciropshire, Gloucestershire, Lincolnshire, jak i Nottinghamshire, czyli czterech obszarów, jeżeli chodzi o Anglię. Więc cofniemy się do mitycznych regionów. Tutaj w jednym punkcie aż mamy 4 znajdźki, co ciekawe, więc bardzo dobrze. Brakuje mi 3 artefaktów, 3 bogactw, więc w dzisiejszym odcinku mam plan skończyć sobie to miejsce, jak i możliwe, że uda mi się jeszcze do Jotunheimu dzisiaj. Też chciałbym sobie zmienić tatuażyk, bo w poprzednim odcinku dostałem taki dość ciekawy i do tego ładny tatuaż na twarz chyba. Więc go będzie trzeba przetestować. Tutaj mamy jakieś bogactwo do zdobycia, tylko że w jaki sposób się tutaj dostać? Może... Ha. O, już widzę. Dobra. Nie zauważyłem na pierwszy rzut oka, ale w porządku. Dobra, to już jest akurat dość powszechny mechanizm, czyli przesuwanie tego gówna. No i łatwo. Zdobyte. Sztaba węgla. No, obszary niestety niskopoziomowe. Lubią mieć takie lipne nagrody. Ostatnie dwa bogactwa. No dobrze. Może teraz zajmiemy się kolejnym tutaj bogactwem, tylko że co tutaj jest najbliżej? Możliwe, że ten artefakt. Tylko co to będzie? Liścik kolejny? Może rzymski artefakt? Uuu, mapa skarbów. Tylko że to jest tak centralnie na dole. To możliwe, że właśnie tym przejściem damy radę się tam dostać. A tutaj? O. Oj, oj, oj. No powiem, że jest ciekawy sposób ukrycia. Mi tam pasuje. Darmowy artefakt.
Mapa skarbu. Zapomniałem trochę, jak znaczniki wyglądają, ale w porządku. Tych map skarbów chyba nie będę robić, bo one się nie wliczają w progres, jeżeli o to chodzi. Mi zależy na progresie na mapce, czyli 100% bogactw artefaktów, jak i tajemnic. Z tajemnicami nie ma problemu, bo już je mam w największym stopniu skończone, bo jednak brakuje mi tylko Nottinghamshire do wykonania i będzie zajebiście. Tutaj się zaczynają lekkawo schodki, bo mamy bazę bandytów, za czym idzie na pewno większy poziom przeciwników, jak i kluczyki ewentualnie. Albo jednak nie, tylko że tutaj pojawia się problem z drzwiami.
This area is off limits.
Bo sam ich sobie nie otworzę, chyba że byłoby jakieś przejście, ale no nie wydaje mi się, nie widzi mi się tutaj. O kurczę. Raczej tak po prostu od frontu nie damy rady się tutaj dostać. Coś mi śmierdzi góra. Spróbowałbym się do góry jakoś dostać. No tam możliwe, że będzie jakaś kładka, uskok czy coś innego do przejścia. I mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Jednak mamy normalny dach. Co mnie trochę nie napawa optymizmem, szczerze mówiąc. Kogo my tam mamy? Co pan Goliat tam robi tak u góry? Ciekawa sprawa. Ja nie dam rady tak się tutaj dostać. Ja muszę mieć opcję wyważenia przejścia.
The other side must be barred.
Uuu, ta gałązka mi trochę śmierdzi. O, ja już chyba wiem jak. Bo ta gałązka raczej by tak normalnie, no, nie wyglądała. Ona jest jakoś tak dziwnie tutaj zrobiona, jakbym był w stanie... Nie tak, też nie tak. Przestrzelić tutaj coś, tylko że muszę się tutaj do góry jakoś dostać. Za pomocą tyrolki chyba. Dobra, mam plan. Taki może wstępny, ale to powinno raczej podziałać, bo szczerze nie mam zbytnie pojęcia, jak ja mogę tutaj to zrobić.
O, co jest? Jak nam postać niby tam spadła? Więc dobra, muszę chyba tędy przejść. Teraz dzięki tej lince będę w stanie pozbierać sobie bogactwa. Jakie polecieć tutaj. I z tego punktu w te kraty dam radę strzelić. No i elegancko. Właśnie coś mi tak ta miejscówka śmierdziała. Ale uznałem, że może będzie jakieś inne przejście od dołu, od boku, od góry, które tak bardzo lubię. Dziwne, że tutaj w ogóle kluczy nie mam do zrobienia, ale lokacja jest akurat dość mała, więc mi tam pasuje. Mała, ale pełna przeciwników. No głupio zrobiłem, że akurat wydałem adrenalinę, ale niech już będzie. Może nie będzie tutaj większych rzeczy do otwierania, typu przejście i tak dalej. Pawęż Hrafna. No, w porządku. Już chyba jakiś taki pawęż mam. Tą moją aktualną nawet tarczę. Więc tak. Co nam tutaj zostało? Trzy rzeczy. Bogactwo i dwa artefakty. No, w porządku. Tutaj mam od razu jedno, które jest o dziwo u góry. Koło przeciwnika to było. Jakoś tam Goliata. I w sumie dalej tam jest. Więc spróbujemy może jakoś tutaj się dostać. To wydaje się być bardzo dziwna lokacja. Naprawdę nie wespnę się, tak? No to są jeszcze jakieś żarty, naprawdę. Czy dam radę na pewno tak się tam wspiąć? Wydaje mi się, że chyba nie. Mamy niby drabinę, ale muszę być w stanie ją zestrzelić. Okej. No, co jest? Okej, dziwne. No. Daję Shaver i hit. Chciałem go w słaby punkt trafić. Niestety się nie udało. No i rzymski artefakt. Bardzo dobrze. Uuu, wybuchający dzban. No dobra. 400 metrów, tam 900. No to spróbuję się już jakoś tam dostać. Bo jednak to jest akurat dość mało do przejechania, więc spróbujmy tam się udać. Coś wydaje mi się, że tam będzie raczej przeklęty symbol do zniszczenia, bo akurat ta lokacja jest dość tak wysunięta na obrzeża mapy, więc w porządku. Głównie przy takich budynkach albo zniszczonych ruinach są rzymskie artefakty, mapy bądź jeszcze liściki, albo jeszcze strony sagi były. Ale już nie pamiętam, czy wszystkie te strony sagi zebrałem. A nie chodzi o strony kodeksu, tylko o strony sagi, które też są takim artefaktem tutaj.
Musiałbym jeszcze jakoś tutaj się dowiedzieć, co jeszcze możemy tutaj pozdobywać. A sądząc po ilości regionów do zrobienia, czyli trzech, tak, trzech na obecną chwilę, to chyba rzymskich artefaktów powinien mieć dość sporo do zrobienia jeszcze.
Something is wrong. Foul. Curse it.
No wiadomo, że Eivor, że to jest przeklęte miejsce. Kurczę, to zajebiście wygląda. Uuu, trucizna. I tam mamy akurat studnię do wejścia. Wolę to przetestować. Idealnie. Wszystko się tutaj zniszczyło. Fajnie, że też nasz koń tak jakby podlega prawom gry i też się wystraszył tego wybuchu. I tutaj mamy martwa krowa, no i symbol. Zrobione. Kurczę, jak ja lubię te naprawdę przeklęte symbole, to jest taka fajna rzecz do robienia. W ogóle nie ciężka. I odnowiła nam się trucizna.
Easy now.
Okej.
Something is not right.
Tutaj chyba żadnej notatki nie ma, no to szkoda. Bo czasem w tych lokalizacjach możemy znaleźć notatki odnośnie akcji, która się działa w tym miejscu, dlaczego jest przeklęta, albo notatki na temat tego, że ktoś próbował to miejsce uratować, ale mu się nie udało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc w porządku. Więc tak, na razie to spróbujemy jeszcze dotrzeć do ostatniego bogactwa i zobaczymy wątek Jotunheimu. Dalej nie pamiętam, ile mam kurczę minut odcinka. A, to już mniejsza z tym. Może nie będzie jakiś zajebiście długi. Czyżby to był jakiś obozik bandytów, w którym mogą być mniejsze skrzynki, na przykład z materiałami budowlanymi? Wydaje mi się, że chyba tak. Albo jednak, kluczyki.
I should be cautious around here.
No tak, obozik, okej. Tylko że bez... Jednak ze skrzynkami. Brakuje mi 600 materiałów budowlanych, aby być w stanie ulepszyć sobie chatę drobiu na kolejny poziom. Tylko że brakuje mi przy okazji też surowców, więc yikes. Czemu mnie tak szybko wykryli? Trochę tego tutaj kurczę nie rozumiem. Surowce niestety, ale przydadzą się, bo ja dużo skór zużyłem na ulepszanie przedmiotów. Tutaj nic. No też nic w okolicy. A szkoda. To muszę tutaj zdobyć klucz. Czy to naprawdę będzie aż takie proste? Na razie to przelećmy tutaj na dół. Halo, Eivor. Nie bez przyczyny chyba mamy tam zejście na dół. Chyba że już w tej lokalizacji byłem. Tylko że tego skarbiku nie mogłem zdobyć. Tak też chyba może być. Zobaczymy tutaj to miejsce. Tak, tutaj była uczona księga, okej. Okay. Jak ja tego kluczyka niby wcześniej nie zdobyłem?
Naprawdę gościu go miał? Okej. A to jest zbagowane przecież. Mhm. Czy jest pokazane, że gościu ma klucz? Ale nie mogę go podnieść? Okej, czyli tędy nie wejdę. Tędy też nie. Możliwe, że tędy jakoś na dół jeszcze będzie właśnie zejście. Podwodne, w porządku. Zanurkuję dzisiaj, dobra. Fajnie to wygląda. Okej, czyli znacznik mi się tylko zbagował. Włócznia Fyrdu. Fajna nazwa. Czyli znacznik mi się tylko zbagował, a ja już chciałem krzyczeć, że gra jest pobagowana i do dupy, czemu taką wypuszczają. Ale w porządku. Więc tak, no Ledecestrescire mamy ukończone w 100%. Bardzo dobrze. Potem tutaj Lincolnshire by się przydało pokończyć, tylko że nie no, z tym też raczej większych problemów nie będzie. Z tego co tutaj widzę, to akurat sporo tej rzeczy możemy zrobić tak dość szybko. A na razie wróciłbym do Kruczej Przystani. Tak, mogę. Poszedłbym do Tołwi zobaczyć tatuażyk, który dostałem w poprzednim odcinku. Jak i też wstępnie udamy się do Jotunheimu i tam spróbujemy, kurczę, pozdobywać te bogactwa. Mam nadzieję, że się uda. Też nie wiem, czy przypadkiem nie odnowić zapasów. A niech będzie, że na razie sobie odpuścimy. Bo tak szczerze, mam ich chyba dość sporo. Jak tutaj wygląda sprawa z ekwipunkiem? 175 i 321, no to jest akurat śmiech. Spodziewałem się, że mam tego więcej. Chyba że mi usunęli jakoś? A nie wydaje mi się. Nie w Skadi. No dobra. Wszystko zobaczone tak jak chciałem. Więc spróbuję może teraz zmienić sobie trochę wygląd postaci, jeżeli chodzi o twarz.
I have some new styles for you.
No bo ja je pozdobywałem.
I would like to see what you have in stock.
Twarz. Kurczę, fajnie to wygląda. Wiem, że sobie to zatrzymamy. O ja, ale to brzydko wygląda. Tylko, że nie najgorzej, ale wolę chyba sobie zatrzymać Eivora takiego, jakiego na razie mamy. Broda nowa. A, bo pamiętam. Tak, kupiłem sobie ją dzięki tym wyzwaniom. No i ten tatuaż, który mówiłem, że jest lipny. No faktycznie jest lipny.
Finished?
Tak, już wszystko.
I have to go. See you soon.
Ten mój tatuaż, który aktualnie posiadam,
Goodbye, Eivor.
Przypomina mi trochę tatuaż, który był na trailerze gry, ale ten na trailerze gry był bardziej cały taki czarny, mam wrażenie. Czyli bardziej podobny do tamtego mojego wcześniejszego, ale też jest dość przyjemny. Więc tak, na razie szybki zapis gry, w zasadzie nie szybki, tylko ręczny, bo nie chcę tutaj niczego stracić. Podsumowując, Lincolnshire, Gloucestershire, Sciropshire, jak i Nottinghamshire to zrobiłem 4 obszary Anglii. No ze Nottinghamshire może być problem, bo to jest obszar jeszcze przeze mnie w ogóle nie tyknięty. Jest to ostatni obszar fabularny, więc w porządku. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No w sumie nie ostatnim, bo ostatnim jest Norwegia, ale jeszcze trochę rzeczy do roboty tutaj mamy. Chata walki. Dawno mnie tutaj nie było. Mikstura Asgardu Jotunheimu. Oby nie było kurczę źle, jak mi się wydaje. Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że przez to, że tam jest tyle gór, to będę musiał tam tyle się nachodzić, a to tyle się nachodzić, że naprawdę. Ja w Jotunheimie mam chyba tylko dwie znajdźki zrobione, czyli dwa bogactwa. Wydaje mi się, że chyba tak. Czyli mam póki co dwie kamienne krwi Ymira na 30, aby móc zaliczyć ołtarzyk i pewnie dwie na 33, aby móc zaliczyć wszystkie bogactwa w Jotunheimie. No zobaczymy, jak to kurczę wyjdzie. Na poradnikach na YouTubie gościu robił to w chyba coś koło godziny, jeżeli się nie mylę, ale już nie jestem pewny. Więc tak, mamy piękny Jotunheim i bardzo dużo bogactw na sam początek. Może spróbujmy sobie tak to pooznaczać jakoś. Na razie od dołu mapy spróbuję to zrobić. I tych bogactw mamy naprawdę bardzo dużo. Na 33, czyli wszystkie musimy znaleźć. Czy tak, mój błąd, sądziłem, że wystarczy tylko mieć 30 tutaj, a na to wychodzi, że jeszcze więcej. No, w porządku. W Asgardzie powinno to pójść chyba szybciej, bo tam mi brakuje... Mam tam chyba 7, czyli 23. No to jak to tutaj wygląda? Czy mam cały mój ekwipunek? Tak, cały. No to dobrze. Spróbowałbym może jakoś na początku od boku? Chyba że ja kluczyków nie będę mieć, taki też może być problem. Ale czemu miałbym nie mieć kluczy? To nic nie jest napisanego, że muszę je mieć. Jednak jest. Jeden jest tutaj zamek, okej. Tak nie przejdę. Ale gdzie jest ten kluczyk? A nie? Czekajcie.
No gdzież on do cholery może być? Tutaj jest, na dnie naprawdę tego zbiornika z piwem? Znaczy ja już tutaj przypadkiem, kurczę, nie byłem? No na pewno byłem parę razy, ale nie sądziłem, że kluczyk tutaj będzie. Czy dam radę w ogóle tak się tam normalnie wtopić w to? No tak, to jest zaliczane jako normalna woda. Do tego nas to nie upija, więc chociaż tyle. Więc dobrze, spróbujemy tam wrócić. Klucz pijaka tam jeszcze było napisane. Jednak nas to upiło trochę. O kurczę, ciekawe. Pływanie w alkoholu nas upiło. No, w sumie logiczne. Ale dobra, najbardziej się boję niestety tych terenów takich bardziej dzikich, gdzie akurat będę musiał trochę po tych jaskiniach pochodzić, bądź jeszcze podkminić z całymi tymi iluzjami, które w Jotunheimie są akurat normalką. Ale mam nadzieję, że takich akcji dużo nie będzie, bo tak szczerze ta mechaniki są fajne, ale nie podobają mi się. Kamienna krew i Mira, no dobra. To może zrobimy sobie bardziej... O, tak możemy to chyba kończyć, tak mi się coś wydaje. Więc w następnym odcinku na to że będziemy kontynuować wątek Jotunheim, więc mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka.